Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy premierę zdrapki Mega Linie za 20 zł. Jest to zdrapeczka jeszcze większa niż Ekstra Linie. Może nie dużo większa, ale jednak mamy też w niej grę bonusową. Także mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj powpada nam w tych liniach. Zapraszam serdecznie do oglądania. Kochani, mam trzy zdrapeczki już zdrapane do połowy. Zdrapeczki z numerami 12, 14 i 15. Zanim zaczniemy drapanie, chciałbym przypomnieć o trwającym konkursie dla subskrybentów. W opisie wszelkie szczegóły, a my już teraz zaczniemy drapanko. Uwaga, uwaga, zaczniemy może od dwunastki. Bonusa jeszcze sobie tutaj nie zmazywałem, zostawimy go na koniec. 28 symboli do zdrapania jest w zdrapce Mega Linie. Ja tutaj zdrapałem 15 w tej akurat zdrapce. Jak widzicie, mamy tutaj dużo nowych symboli. Mamy stare, niektóre zniknęły, które były w ekstraliniach. Niektóre się pojawiają, a niektóre, tak jak na przykład foto, pióro, flaming, żółw, są nowe. Jeśli chodzi o stopnie wygranych, no to tutaj może niezbyt ciekawie na początku. Mamy aż 11 stopni wygranych i mamy 20, 40, 60, 80 i 100 zł. 140, 200, 540. Bardzo dużo jest tych stopni wygranych tutaj do 100 zł. Zobaczymy, co tutaj nam wpadnie. Myślę, że możemy przejść do drapania. Trzymajcie mocno kciuki. Mega linię z numerem 12. Zaczynamy. Przechodzimy dalej. Serduszko. Zaczynamy serduszkiem. Tu serduszka nie ma. Ile nam się tu zmieści? Po 4. Więc tu nie ma serduszek, tu nie ma, nie ma, nie ma. O, tu jest serduszko. I tutaj nie ma. Jedziemy dalej. Mamy liść. Zobaczmy liście. Liści tutaj u góry nie ma. Kolejne 4 linie Wam pokazuję. Tak będę przesuwał. Myślę, że tak będzie najlepiej. O, nie, niestety liścia nie widzę. Jedziemy dalej. Kokos, proszę bardzo. Kokosik. Szukamy kokosów. Nie wydaje mi się, że w tej zdrapce był kokos, ale no musimy a jest jednak, zobaczcie, jest tutaj kokos. Jeden się nam uchował. I co? Możemy chyba jechać dalej. Zobaczmy co dalej. Moneta. Tutaj mamy u góry monetę. Jest jedna jak na razie. Tu mamy drugą monetę. I tutaj na dole trzecia moneta. Jedziemy dalej. Kolejny symbol to tęcza. Ciekawe, czy nam bonusik gdzieś wpadnie. Tu mamy tęczę. Proszę bardzo.
Tęcza, tęcza, tęcza. Powolutku jedziemy dalej. Tęczy nie widzę. Tu mamy kolejna. Tu mamy tęczę. Tu mamy jeszcze tęczę. I myślę, że to tyle. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Naszyjnik. Naszyjnik. Czy my mamy naszyjnik w tej zdrapeczce? A tu jest, proszę bardzo, jeden naszyjnik, więc możemy przejść do kolejnego symbolu i mamy pierścień. Może teraz od dołu pojedźmy. Tutaj mamy jeden pierścionek, tu mamy drugi pierścień, trzeci pierścień, czwarty pierścień. Proszę bardzo, troszkę będzie tych pierścieni. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szósty pierścień. I tyle. 6 pierścieni. Więcej tam u góry nie widzę. Jedziemy dalej. Mamy teraz słoneczko. Proszę bardzo, słoneczko. Zaczynamy od góry. Tu mamy pierwsze słońce. Mamy też drugie, trzecie słońce, czwarte słońce. Tu mamy piąte słońce. I tu na dole, proszę bardzo, nie mamy. Kolejny symbol. Popcorn. Zobaczmy popcorn od dołu. Popcornu nie widzimy. Tu mamy popcorn pierwszy. I powolutku do góry. Niestety popcornu więcej nie ma. Zobaczmy. 4 symbole do końca. Biedroneczka. I mamy, zobaczcie, tutaj wygraną. Mamy winogronko, żółwik był i teraz biedronka, więc mamy linię. Jest wygrana dzisiaj, nie będzie zera. Więc zdrapeczka 12 przynosi nam zwycięstwo. Biedroneczki jeszcze znajdźmy. Tu gdzieś były, tu mamy biedronkę jeszcze i tutaj mamy biedronkę. Zatem możemy przejść dalej. Kolejny symbol to motyl. Motyl. Motyli nie widziałem. No niestety. Jedziemy dalej. Sakwa oraz kłódka to są dwa ostatnie symbole. I zobaczmy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Sakwa, kłódka, sakwa, kłódka. W ogóle nie widzę żadnego z tych dwóch. Ajajaj, szkoda, mogłoby więcej linii wpaść. No nie ma. Zobaczmy, ile tu mamy. I tu mamy zwrocik 20 zł, a w bonusie musimy znaleźć dolara, żeby wygrać bonus, ale niestety mamy świnkę. Jeśli chodzi o kontrolne, to 20 zł mamy kontrolne B. No idzie BBB to są kontrolne. Jedziemy dalej. Teraz zdrapeczka z numerem 14. Tak jak poprzednio w ekstraliniach, zauważcie, tutaj na dole mamy ten kod kreskowy żeby wypłacić pieniążki. Można tutaj jego zmazać. Tutaj jedziemy dalej. Słoneczko.
Myślę, że to jest bardzo fajne, że ten kod kreskowy został wprowadzony. Jest to zdecydowane ułatwienie i przyspieszenie, jeśli chodzi o wypłatę w kolekturze. No i co fajne, to też możemy, nie ma niestety słońca, to też możemy sobie sprawdzić wygraną w czytnikach. Diament. Tu mamy diament. Tu mamy drugi diament, trzeci diament i czwarty diament. Proszę bardzo. Więcej chyba nie mamy diamencików, więc myślę, że jedziemy dalej. Łódź. Łódź. Tu nie mamy. Tu mamy pierwszą łódź i tu mamy drugą. Proszę bardzo, dwie łódki już są. Tu mamy trzecią łódź, czwarta łódź i tu mamy piątą. I to tyle. Jedziemy zatem do kolejnego symbolu i jest to serce. Mamy pierwsze serce, mamy drugie serce i to tyle. Może teraz tutaj na dole sprawdźmy. Jest klucz. Klucz, proszę bardzo. Szukamy. Tu mamy klucz, no i brakuje nam już tylko żółwia w tej linii. Klucz, klucz, tu cytrynki. Ale wyżej też mamy linię, gdzie brakuje nam cytryny. Tu mamy jeszcze kolejny klucz, kolejny klucz. Proszę bardzo, kolejny symbol to tęcza. Czy mamy tęczę? Tu nie mamy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No i nie ma tęczy nigdzie. To teraz sprawdźmy od dołu. Mamy flaminga. Jedźmy od dołu. Flaming, flaming, flaming. Tutaj nie widzę. Mamy tutaj flaminga. I tu brakuje nam tylko kokos. Dobrze, jedziemy dalej. Kolejny symbol to piłeczka. I sprawdźmy piłeczki. Tu nie widzę. Nie ma piłeczki, nie ma piłeczki. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy piłki. Jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą piłkę, szóstą piłkę. Proszę bardzo, sporo tego. I jeszcze tu widzę wyżej siódmą piłkę. Ciach, mamy aż 7 piłeczek. Bardzo fajnie. Zobaczmy dalej. Pierścionek. Pierścionek, czy on nam coś da? Tu mamy pierwszy, drugi, trzeci pierścień, czwarty, piąty, szósty. Też bardzo ładnie. 6 pierścieni, 7, 8. No 8 pierścionków. Na razie niestety linii nie ma, ale jeszcze 4 symbole do końca. Rower. Uwaga, tu mamy pierwszy rower.
Tu mamy drugi rower. Trzeci. I tyle. Trzy symbole do końca. Kolejny jest foto, czyli aparacik. Tu od dołu, tu mamy pierwszy aparacik i tu mamy drugi aparacik. Dwa ostatnie symbole. Uwaga, podkowa. Oj, podkowy chyba nie było. Jedziemy dalej. Wiśnie. Wiśni chyba też nie było. Zobaczmy. Podkowa, wiśnie, podkowa, wiśnie. Nie ma, nie ma, nie ma. Uhuhuhuhu. Tu były klapki, widzę, pominięte. Podkowa, wiśnie, prezentu nie było. Żółwia w naszyjniku nie było. No niestety. Niestety, ale jeszcze bonus, jeszcze bonus. Tutaj jeszcze bonus nasz może ratować, ale niestety w bonusie jest perła warta, która byłaby warta 6 dych, ale ona nam nic nie daje. Kontrolne LEM. I ostatnie megalinie, uwaga, może zacznijmy od bonusu, zobaczmy, czy tu coś było. No niestety portfel, czyli w żadnych liniach nie ma bonusu, ale drapmy sobie jeszcze linię. Zobaczmy, klapki oraz prezent. Klapki oraz prezent. Jedziemy od góry. Klapki. Tu mamy klapki. Klapek tutaj na razie nie ma więcej. Prezentów też nie. Kolejne 4. Zobaczmy. Klapki, prezent. Klapki, prezent. No, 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 nie widzę. Mizernie, mizernie. I tutaj też nie ma. Dobrze, jedziemy do kolejnych dwóch symboli. Sprawdźmy, co tu jest. Kłódka i pierścionek. Teraz szukamy. Kłódka, pierścionek. Tu mamy pierścień po raz pierwszy, drugi i trzeci. Proszę bardzo, trzy pierścionki. Kłódki na razie nie mamy. Dalej mamy co? Kłódka, pierścień. Czy gdzieś tutaj jest? Już wiem. A, jeszcze tu mamy pierścień, ale kłódki niestety nie ma nigdzie, więc myślę, że możemy przejść dalej. Kolejne dwa symbole to żółw oraz gwiazda. Żółw oraz gwiazda. Tu mamy gwiazdę i tu mamy drugą gwiazdę. Żółwika na razie nie było, więc jedziemy do kolejnych czterech linii. Żółw i gwiazda. Mamy kolejną gwiazdę. Tu mamy kolejną gwiazdę. Żółwika nie ma nigdzie. Wydawało mi się, że był. I gwiazdy więcej nie ma. No dobrze, kolejne dwa symbole sprawdźmy. Foto i podkowa. Foto i podkowa. Proszę bardzo. Szukamy.
Tu mamy foto. Tu mamy foto. Podkowy tutaj nie mamy. A jest jednak tu podkowa. Kolejne cztery symbole. Tu mamy podkowę. Cztery linie kolejne podkowa. Tu mamy foto. Foto, proszę bardzo, aparaciki są. Aż 3, 4 i podkowy już tutaj nie widzę. Dobrze, myślę, że możemy przejść dalej. Auto i pióro. To kolejne dwa symbole. Szukajmy. Auto jest tutaj jedno. Auto i pióro. Tu mamy pióro. Tu mamy pióro. Tutaj też. Tu mamy auto. Tu na dole mamy pióro. I myślę, że to tyle. Zostały nam cztery symbole do końca. Korona. Czy gdzieś nam coś tu korona przyniesie? Chyba nie ma w ogóle korony, więc jedziemy dalej. Jedziemy do diamentu. Diament nam przynosi, czy nie przynosi? Nie, w ogóle ja już tak szybciej wam pokazuję, bo diamentu nie widzę. Dalej co mamy? Dalej mamy popcorn. Tu mamy popcorn, on nic nie daje. Tu też nic nie daje. Tu też nam nic nie daje popcorn. Tu jest czwarty, który nic nie daje. Piąty, szósty. Sześć popcornów jest, ale niestety bez wygranej. Ostatnia jest łódź. Nie wiem, czy łódź nam coś da. Winogrona nie było, roweru nie było. Łódź tu nam nic nie daje. Tu nam nic nie daje. Tu nam nic nie daje. Łodzi nie było. Naszyjnika nie było. Tęcza, liść. Tu mamy dwie łodzie, ale zobaczcie, ani winogrona, ani tęczy nie było. I chyba to tyle. No niestety, niestety nie ma nic. Kontrolne MD. O, proszę bardzo, MD w bonusie nic. No niestety, dzisiejszy bilans nie jest zbyt ciekawy. Mamy jeden zwrocik, co prawda, więc nie ma tragedii. Kontrolne BBB przynoszą nam 20 zł, proszę bardzo, w megaliniach. Na wydane 60, więc 40 zł jesteśmy w plecy. Ale myślę, że fajne te linie i tak będą się pojawiać na pewno dosyć często i będzie to na pewno moja ulubiona zdrapka za 20 zł. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ta zdrapka i jak Wam poszło na dzisiejszej premierze. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie.
Oczywiście zachęcam do zdobycia paczka, a niewiele trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie. W opisie oczywiście szczegóły. Zostawiajcie łapeczki w górę oraz miłe komentarze, a także nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął Was żaden nowy film na moim kanale. A dzisiaj to już by było na tyle. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Pa, pa!